Siemano, witam was, ja jestem Mateusz i zapraszam na dzisiejszy film. Przegrywamy z Izraelem po fatalnych błędach. Hat-trick Erlinga Haalanda i Memphisa Depaya. Antoine Griezmann bohaterem Francuzów. Niezwykła seria reprezentacji Danii. Cristiano Ronaldo odbył pierwszy trening w Manchesterze United. Anglicy spodziewają się bardzo chłodnego przywitania na Stadionie Narodowym. Piotr Zieliński na pewno nie zagra z Anglią, a Joan Laporta po raz kolejny zapowiada powrót Leo Messiego do F C Barcelony. Już dzisiaj czeka na spotkanie z reprezentacją Anglii. Z tego też powodu koniecznie w tym momencie zatrzymajcie film i napiszcie tam na dole w komentarzu, jakim wynikiem zakończy się to spotkanie i w której minucie padnie pierwsza bramka. Zobaczymy, czy ktoś trafi. A teraz nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem LANDRI sześćset macie freebet o wartości sześćdziesiąt złotych i cashback dziesięć razy większy. Szczegóły na betfan kropka p l. Niestety na własne życzenie przegrywamy z Izraelem. Wczoraj odbyło się spotkanie reprezentacji Polski U dwadzieścia jeden właśnie z reprezentacją Izraela i niestety je przegraliśmy dwa do jednego. Wszystkie bramki w tym meczu padły po naprawdę fatalnych błędach piłkarzy po obu stronach. Najpierw to my mieliśmy więcej szczęścia i wyszliśmy na prowadzenie, ponieważ to bramkarz rywali się zagapił i my to wykorzystaliśmy, ale potem Izrael wyrównał za sprawą Sebastiana Walukiewicza. To on zdobył bramkę samobójczą. Za to chwilę po rozpoczęciu drugiej części meczu nie popisał się nasz bramkarz Lotka, który źle ustawił się przy rzucie wolnym dla rywali i mocne uderzenie go pokonało. Statystyki tego meczu mówią o tym, że to my mieliśmy nieznaczną przewagę, ale wynik niestety tego nie oddał. Oczywiście nie wypada porównywać Leo Messiego do Memphisa Depaya, ale ostatni mecz Oranje świadczy o tym, że być może w jakimś stopniu zastąpi on Messiego w F C Barcelonie. Holandia zdemolowała Turcję aż sześć do jednego, a trzy bramki w tym meczu zdobył właśnie były piłkarz Olympique Lyonu. Trafił w szesnastej, trzydziestej ósmej oraz pięćdziesiątej czwartej minucie. Od końca pierwszej połowy Turcy grali w dziesiątkę, a to jeszcze bardziej pogorszyło obraz ich występu. Całe spotkanie piłkarze Louisa van Gaala dominowali, ale w ostatnich chwilach pozwolili rywalom na zdobycie bramki honorowej. Hattrickiem może pochwalić się również Erling Haaland. Norwegia pokonała Gibraltar aż pięć do jednego, co w zupełności chyba nikogo nie dziwi. Ofensywne nastawienie od samego początku spotkania przełożyło się na wysoką wygraną. Napastnik Borussii Dortmund trafił do siatki w minucie dwudziestej siódmej, trzydziestej dziewiątej oraz dziewięćdziesiątej pierwszej. W każdym razie to na ten moment Memphis Depay jest liderem klasyfikacji strzelców eliminacji do mundialu w Katarze. Zaraz za nim znajduje się Mitrowicz z Serbii, a z sześcioma golami na koncie Robert Lewandowski zajmuje trzecią pozycję. Erling Haaland z pięcioma trafieniami jest na szóstym miejscu, tak samo jak Antoine Griezmann, o którym więcej powiemy już za chwilę. Z kolei Francuzi w końcu się przełamali i coś wygrali. Długo im to zajęło, co jak na taką reprezentację naprawdę trochę dziwi. W każdym razie wczoraj pokonali dwa do zera reprezentację Finlandii po dwóch trafieniach Antoine'a Griezmanna. To tylko może boleć kibiców F C Barcelony, gdyż jak na złość Griezmann odchodzi w dobrej formie, a co więcej do jednego z największych ligowych rywali. Tak ogólnie to Francuzi tych wrześniowych spotkań reprezentacyjnych na pewno miło nie będą wspominać. Jedna wygrana i do tego dwa remisy z Ukrainą oraz Bośnią i Hercegowiną To delikatnie mówiąc małe rozczarowanie, pomimo tego, że i tak zajmują pierwszą pozycję w tabeli. W ogóle to nie wiem, czy wiecie, jaką serię w tym momencie mają piłkarze reprezentacji Danii. Są liderami swojej grupy eliminacyjnej do mundialu w Katarze, co raczej nie dziwi. Mają osiemnaście punktów na koncie po sześciu spotkaniach, a to oznacza, że nie przegrali ani jednego spotkania. Mało tego, oni zdobyli masę goli, dokładnie dwadzieścia dwa i co najlepsze, to nie stracili nawet jednej bramki. Wielkie brawa, bo dalej trzymają wysoką formę z fazy pucharowej Euro dwa tysiące dwudziestego. Wczoraj pierwszy raz po ogłoszeniu transferu Cristiano Ronaldo on sam pojawił się w Manchesterze. Najpierw udał się na spotkanie z Ole Gunnarem Solskjaerem, czyli obecnym szkoleniowcem, a niegdyś jego byłym kolegą z boiska. Znają się dobrze, więc pewnie i atmosfera w drużynie również jest zadowalająca. Potem odbył się także pierwszy trening z udziałem Portugalczyka i wydaje mi się, że każdy z nas miałby taką minę jak Diogo Dalot na tym zdjęciu, gdyby tylko mógł trenować samym Cristiano Ronaldo. Wielkimi krokami zbliża się także debiut Cristiano w barwach Manchester United. To najpewniej będzie miało miejsce w spotkaniu z Newcastle już tą sobotę. Jednak ostatnio pojawiły się informacje, że być może zadebiutuje, ale dopiero we wtorek w spotkaniu z Young Boys w Champions League. Jeżeli wierzyć brytyjskiej prasie, to Cristiano Ronaldo po przenosinach do Manchesteru zamieszkał w dość niebezpiecznej dzielnicy. Podobno jego dom znajduje się w tak szemranej okolicy, że dookoła jest kilka grup przestępczych. Sam klub zdecydował się na zapewnienie ochrony Portugalczykowi oraz jego posiadłości przez całą dobę siedem dni w tygodniu. Już nieraz słyszeliśmy o tym, że w trakcie spotkania domy piłkarzy były okradane. Takie sytuacje zazwyczaj działy się we Włoszech czy też we Francji, jednak czasami podobne przypadki były i na wyspach. Już dzisiaj czeka nas spotkanie z reprezentacją Anglii. Media naszych rywali przygotowują się na bardzo niemiłe przywitanie przez polskich kibiców na Stadionie Narodowym. Spodziewają się buczenia między innymi podczas hymnu, ale wydaje mi się, że w tym momencie należy przypomnieć, jak oni zachowywali się podczas tegorocznego Euro. Praktycznie cała Europa narzekała na zachowanie ich kibiców, świecenie laserami po oczach, buczenie podczas hymnu innych reprezentacji, a teraz już przeżywają, bo wiedzą, co najpewniej ich czeka. Wypada także przypomnieć, jak to podczas Euro dwa tysiące szesnaście deptali polską flagę. Nasi kibice na bank to pamiętają i na pewno też należycie ich przywitają. Oczywiście najlepiej byłoby, gdyby to dostali lanie na boisku i wysoko przegrali, ale to raczej możliwe nie jest. Jeżeli uda nam się wyrwać punkt, to i tak już będzie sukces. Sam trener zapowiedział, że drużyna nie będzie się cofała. Nie będziemy murować naszej bramki. To prawda, że zawodnicy angielscy grają krótką, szybką piłkę, ale naszym celem będzie trzymanie gry jak najdalej od naszego pola karnego. Czujemy pewność siebie i wiarę we własne możliwości. Mamy też wiarę w nasz proces rozwoju. Teraz wszystko zależy od skuteczności. Nasi kibice dają niesamowitą energię tej drużynie. Oni jutro mogą dać dodatkowe dwadzieścia do trzydziestu procent sił, które będą potrzebne.
Niestety wiemy też, że na pewno w dzisiejszym spotkaniu nie zagra ani Piotr Zieliński, ani Bartosz Bereszyński. Sousa powiedział, że po prostu nie są na to gotowi. Jednak ostatni mecz z reprezentacją Anglii zagraliśmy bez Roberta Lewandowskiego. Teraz mamy naszego kapitana i choć jasne jest, że on samemu meczu nie wygra, to miejmy nadzieję, że koledzy w tym pomogą i jakimś cudem wynik będzie dla nas bardzo pozytywny. Ogólnie widać, że Robert Lewandowski to prawdziwy kapitan. Po meczu z San Marino na kanale Łączy Nas Piłka pojawił się też vlog z tego spotkania i już na sam jego koniec pokazano rozmowę Roberta Lewandowskiego z Kamilem Piątkowskim. Lewy jak prawdziwy kapitan tłumaczył młodszemu koledze, jakich błędów nie popełniać i jak należy zagrać w pewnej sytuacji. dwadzieścia jeden lat. Tyle Lionel Messi spędził w barwach F C Barcelony. Niestety w wyniku bardzo złego zarządzania klubem nie można było zarejestrować Lionela do ligowych rozgrywek, przez co był zmuszony opuścić klub. Obecnie trafił do Paris Saint-Germain, ale Joan Laporta, czyli prezydent F C Barcelony, chciałby jego powrotu. Joan Laporta jednak kolejny raz zapowiedział, że to na pewno nie koniec. Niczego nie wykluczam. Jego koniec w Barcelonie będzie wyglądał inaczej. Mamy dla niego wieczną wdzięczność. On zawsze będzie częścią Barcy. Trzeba jasno sobie też powiedzieć, że te dwa zdania pożegnania Leo Messiego na stronie internetowej F C Barcelony to wyjątkowo lakoniczne pożegnanie, nawet jak na zwykłego piłkarza, a co dopiero na Leo Messiego. Zresztą sam Leo Messi zapowiadał na konferencji pożegnalnej, że jeszcze wróci do Katalonii. Jeszcze tutaj wrócimy, ponieważ to jest mój dom. Obiecałem to mojej rodzinie. A czy wy tak samo jak Joan Laporta liczycie jeszcze na powrót Leo Messiego do F C Barcelony? Napiszcie w komentarzu, jestem ciekaw waszej opinii. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Poza tym przypominam o promocji BETFAN, a jej szczegóły znajdziecie tam na dole w opisie tego filmu. Dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!